Cześć, mam kilof i nie zawaham się go użyć, więc uważajcie lepiej na siebie, bo jak Wojan was spotka, to z tym kilofem rozwali wszystkich. Nie no, żartuję oczywiście, nikogo nie chciałbym skrzywdzić moim kilofem, ale na pewno chcę skrzywdzić tą skałę tutaj. Patrz! Pół, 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 mordeczko! Jest rozwalana, właśnie tak, do białego rana. 40 mocy zostało, 30, 20, 10 i 0! Mamy to! Uuu, odblokowałem nowy kilof. Co to jest za kilof? Zabierz go. Zabierz go! Czekaj, mogę go gdzieś zabrać w inne miejsce? Nie, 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 czekaj, gdzie ja mam kilofy w takim razie? O, mam kilof! Ej, to jest taki sam kilof, jakiego mam, więc w sumie po co mi on? Okej, ale dobra, mamy... Mamy kolejny nowy kilof. Ej, ale to jest znowu ten sam kilof, więc po co mi on? Czy ja mogę więcej wyposażyć? <gasps> Tak, mogę wyposażyć 2 kilofy, 3 kilofy naraz. I teraz kopią 3 naraz kilofy. Super! I mamy teraz jeszcze lepszy kilof. Wyposaż najlepszy, on daje razy 20. Więc teraz planuję wykopać tą ogromną rudę. Nie wiem czego, to jest złoto? Chyba złota albo kryształów. I dostałem jeszcze lepszy kilof. Silver razy 40 ma moc, więc jest mega mocny, potężny, że tak powiem. I o nie, to się za długo rozwala, więc może rozwalę tutaj to coś. Czy ja dostaję pieniądze? Tak, dostaję złoto. Chodźmy sprawdzić, może to złoto będę mógł tutaj wykorzystać na te jajca. Potrzebuję 500 tego złota. Spoko, zaraz uzbieramy 500 złota i będziemy mogli przejść dalej. Ale na samym początku musimy oczywiście kupić sobie wszystko razy 2, między innymi kryształy. Więc lecimy na zakupy, widzowie. Można kupić VIP-a, dzięki któremu dostajemy plus 3 wyposażone kilofy. Czajcie bazę plus 3. Będziemy mieć łącznie 6. Infinity Pickup Range. Nie wiem, co to oznacza. Póki co nie mam chyba żadnego pick-upa, bo jeżdżę sobie moją Hondą Civic. Let's go. Czekaj, czy ja mogę teraz wyposażyć jeszcze więcej? Tak, tak, 6 kilofów naraz. I teraz patrz na to, jak rozwalam tą rudę tutaj klejnotów. Yo, jak to leci szybko. Co dostaniemy za to? Dostaliśmy jakiś kozacki kilof. Ile on daje? Razy 20. To nie jest jakoś mega dużo, ale za to stać nas na nowe jajca, więc otwórzmy sobie. Wow, wow, wow! Wow, wow, wow! Niezbyt często? Witam pana. Ładnie z nowymi strefami sprawia, że coś tam sobie ulepszy się. Okej, mamy tutaj jakieś ulepszenia. Mamy tutaj zaczarowania, czyli enchanty. Super, ty, jakie on ma fajne rzeczy. Ma zwierzaka, którego nie chcesz, włącz automatyczne usuwanie w indeksie. <laughs> A na ProTube Race Clicker możesz klikać, jest to łatwiejsze. Haha, ty lamusie! Weź, mordeczko, se zagraj w ProTube Race Clicker i wtedy zobaczysz, co to jest prawdziwe progranie. Dobra, kupujemy sobie jeszcze automatyczne kliknięcie? Nie, to jest super szczęście. Czemu automatyczne klikanie mi zaliczyło? Nie, to miało być super szczęście. Dobra, coś mnie chyba ktoś chce oszukać. Uwaga! Dostałem psa, który jest często.
To mnie za bardzo nie pociesza. Dobra, wyposaż najlepsze, dostałem jakieś fajne peciki, no nie wiem, czy takie fajne, no ale zawsze coś, co nie? Dobra, rozwalamy tą wielką tutaj rudę, a w tym czasie możemy dwa razy kryształy sobie zaznaczyć. Uuu, to nam się przyda. Widzowie, co jest grane? Ja kupiłem już szczęście. Mam kupione szczęście, to co mi się tam kupiło, widzowie? Dlaczego 249 robuxów kosztuje szczęście? Ej, nie! Jaja otwierają się znacznie szybciej to jest. <laughs> O, VIP! Mogę drugiego VIPa kupić. Dobra, przyznam, te Game Passy są troszeczkę dziwne, bo niby VIPa już kupiłem, patrzcie. A mimo tego mam tutaj drugiego VIPa, więc dziwne. Wyposaż dwa razy więcej zwierząt, biorę to. Mimo że to się nazywa dwa razy klejnoty. Coś z tłumaczeniem jest nie tak, w sensie ja mam chyba coś źle z tłumaczeniem. Super szczęście. A, my mamy super szczęście, więc jest super szczęście, zwykłe szczęście. Kupiłem wszystkie Game Passy. Nie ma już żadnego Game Passa, którego nie mamy. A, nie, mamy jeszcze Infinity Pickup Range, więc jeszcze coś takiego. Dzięki temu będziemy mogli zbierać kryształy z każdego miejsca na ziemi. I teraz patrz na to, jak lecimy z tematem. Let's go, let's go, kopiemy to, a ja w tym czasie otwieram kolejne jajco. I dostałem epickiego wilka! Widzowie, boję się o własne życie. Ten wilk jest straszny. Dobra, wyposaż najlepsze. Czy ja mogę połączyć? Czekaj. Mogę to połączyć? Nie, mogę zablokować. Szkoda, może gdzieś będzie się dało to łączyć wszystko. Tak czy siak, mogę zaraz kupić chyba kolejną arenę. Nie, 65 tysięcy kosztuje. Wow! Dostałem... Uf, co? Kilof, który daje 175 mocy. 175 mocy. Dobra, dobra, niech oni to rozwalają na spokojnie. A my tu mamy jeszcze... O cię kręcę, patrz, co mamy fajnego. Podwójne klejnoty Gem Boost na godzinę. Więc bierzemy to oczywiście za 300 robuxów. Podwójne obrażenia na godzinę, no jasne, że chcemy podwójne obrażenia. Dwa razy szybciej będziemy rozwalać wszystko. Ej, Gold Pickaxe zlevelował się, dostałem powiadomienie. Dziękuję bardzo za informację, sprawdźmy to. Dostałem znowu jakiś mega mocny kilof, który daje plus 100, więc bardzo fajnie. Rozwalamy kolejną rzecz, zobaczcie, jak szybko to już leci. Szczęście mamy kolejne. Słuchajcie, tego szczęścia jest bardzo dużo, no ale dobra, kupujmy, widzowie, kupujmy to szczęście. O, i kolejny kilof został zupgrade'owany, więc to mi się podoba. Wyposaż najlepsze po raz kolejny. No i to mi się podoba, dobra. Ej, kolejne mamy takie coś, dobra. 26 tysięcy mamy już mocy, więc słuchajcie, otwórzmy sobie to jajco lepsze. I dostaliśmy niezbyt często, więc całkiem dobrego pecika. Wyposaż najlepsze, tak, daje 2 razy 2, w sensie 2,2, okej. Możemy 4 peciki sobie wyposażyć. Dobrze, kolejne tor otwieramy. Czy mogę coś jeszcze zrobić? Roszczenie. O, dostałem sobie gemy. Mamy indeks. Możemy prawdopodobnie tutaj patrzeć, co dostajemy z różnych rud. Mega ruda. Nie ma tutaj takiej mega rudy chyba. Pakiety tutaj są. LOL! <gasps> Co jest? Jakieś kozackie kilofy można sobie kupić. Spoko, ale ja sobie póki co odbieram te tutaj rzeczy.
Dziękuję bardzo. I to. Słuchajcie, mogę wejść do kolejnego świata. Dziękuję bardzo. Dlatego klikamy. Tak, chcę kupić. Dzień dobry, jestem w nowym świecie. Jaki ten świat jest? Oj, mega mocny. W sensie trudny do rozwalenia, ale spokojnie, damy radę. My nie damy i mamy nowy kilo, więc dziękuję bardzo. Wyposaż najlepsze. Razy 250 ten kilof daje. Jest przekozacki. Bardzo mi się podoba. O, leśne zwierzaczki tam są. Zaraz pójdziemy do nich, ale w tym czasie sprawdźmy sobie, co jest tutaj. Gigantyczna... No właśnie, co to jest? Można połączyć to. Raz, dwa, trzy, trzy. 60%. Rzemiosło, dawaj. Sprawdźmy, czy nam się uda. Połączymy to. Nie powiodło się! 60%. Tyle szczęścia, nie pykło. Dobra, mamy bardzo dużo tych fioletowych, to dawajcie te fioletowe. Sprawdźmy. 2,5 tysiąca mamy peta, który zadaje 2,5 tysiąca. To jest za mocne. Dobra, weźmy to, rozwalmy. Okej, to z tego dostaniemy bardzo dużo. Bierzemy to. Ej, czemu tak słabe? Tylko dwa mamy? Niemożliwe. A, bo może tylko... Patrz, my mamy je wyposażone. Niewyposażone pewnie. Wyłącz, okej, wyłącz i wyłącz. I teraz będziemy mogli je zenchantować. Spójrzcie, tak! Mogę je zenchantować. 100% szans. I patrzymy, co dostaniemy. No dawaj. Gigantyczny sukces. <laughs> Dobrze, że gigantyczny. 350 dostajemy z tego, więc w sumie to się niby opłaca trochę, nie? Ale duży ten kilof, patrz na to! A no tak, bo on jest połączony. Motykę dostałem kolejną mega mocną. Fajnie, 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 idziemy dalej to kopać. Chodźmy teraz jakieś peciki sobie może dostać, bo wydaje mi się, że będzie fajnie. Mamy też tutaj OP paki z jakimiś mega fajnymi petami. Potion bottle. Nie wierzę. Wszystkie na godzinę były tam potki, mogłem to od razu kupić. 20 tysięcy to kosztuje, a to kosztuje 300 tysięcy. Ty, kupujemy peta za 300 tysięcy, już mnie stać. Często! Po co ja kupiłem te wszystkie szczęścia, skoro dostaję peta, który da się go dostać często? To nie ma sensu. O, zielony smok! Ej, zielony smok jest chyba mega fajny. A, chociaż nie jakoś mega. Ale zielony smok widzę, że jest w tym pakiecie. Patrzcie, tutaj jest najtańszy pakiet za 249 robuxów. Do otrzymania jest taki właśnie smoczek. Spoko, 25 milionów teraz potrzebujemy. Milionów, więc to nie są małe pieniądze, widzowie. Ale weźmy sobie, no właśnie, wyposaż najlepsze kilofy. Właśnie tak. I wracaj do kopania, mordeczko. Dziękuję bardzo. I mamy kolejny najlepszy kilof, więc klikamy znowu w wyposaż najlepsze. I niech tam się rozwala, o tutaj to. I teraz chodźmy sobie kupić kolejne jajco. Może potrójnie sobie to kupimy. Tak. Chcę kupić potrójne otwieranie jajec. A czemu nie? Dawaj, mordeczko. Let's go. Mamy to. I teraz pyk! Potrójnie. <gasps> Dobra, dostałem jakieś dziwne zwierzątka. Wyposaż najlepsze. Uuu, wszystkie mają minimum razy 6 wszystko. A co one mają razy 6? Moc? Czy to jest... O, więcej kilofów. Da się więcej kilofów mieć? Wydaje mi się, że nie. Dobra, mamy jakieś ulepszenka? Chyba nie. Zwierzęta? Więcej zwierząt się da? Nie. Dobra, a te zwierzęta co dają? A, pieniążki razy 6. Spoko, fajne to jest. W takim razie mamy już wszystkie nasze kilofy bardzo mocno rozwinięte, to mi się podoba. Ej, tam mamy jakiś super kryształ. Dawaj, otwieraj super kryształ. Jestem ciekaw, co dostaniemy z super kryształu. Zobacz. Suu! No niestety to nie był jakiś mega mocny kilof, ale zawsze spoko, co nie? Zawsze coś. Dobra, 25 milionów potrzebujemy i się przedostaniemy do kolejnego świata. A w tym czasie rozwalmy sobie tutaj to coś. W sumie całkiem sprawnie nam idzie. Dobra, możemy sobie wyposażyć? Nie, nie możemy. Mam dość tego czekania. Mam dość. Chcę się rozwinąć. <gasps> Co to są za pety? Pająk combo. Pająk, który daje 20 tysięcy razy to wszystko. Dobra, aha, podoba mi się ta gra. Są rzeczy za robuxy. Jak wiecie, widzowie, uwielbiam, jak są rzeczy za robuxy. Uwielbiam, dlatego, no, głupio byłoby nie skorzystać. Dlatego zaraz kupimy sobie jakiegoś tego pycika najdroższego. Czekaj, gdzie on jest? Tutaj mamy go. 20 tysięcy. Dawaj, kupujemy z bomby. Spirit Tiger Pet. Jazda z tobą. I teraz, ojejku, on będzie mocny. Ojejku. Oh boy, co to za pet? Okej, no ładnie. W takim razie sprawdźmy, ile zarobimy pieniążków za rozwalenie tego czegoś. Mamy 20 milionów i uwaga, zbliżamy się do rozwalenia tej tutaj rudy. Uwaga. Suu, dostałem miliard pieniędzy! 3 miliardy! Lecimy dalej, widzowie! Lecimy dalej, to nie ma absolutnie żadnego sensu, ale lecimy dalej. A nie, widzicie, kolejny świat jest za 6,5 miliarda, więc okej, trzeba jednak troszeczkę poczekać. Tutaj mamy na przykład ulepszenka, ale patrz! Tutaj nam zaraz rozwali ten kilof tutaj, to. No dawaj, rozwalaj to. No dalej, już jest prawie rozwalone, ja już chcę dostać nowy kilof z tego. Już ostatnie 100 tysięcy tylko mocy, przecież tam 100 tysięcy robiliśmy w chwilę, więc mamy to! Wow, jakaś mocna rzecz chyba. 15 tysięcy daje ten kilof. Okej, jest bardzo silny. I jest bardzo, bardzo silny, nawet za bardzo. Dobra, wyposaż najlepsze. Totalnie przeza bardzo silny. Dobra, weźmy sobie jeszcze to. Iś. Dobra, niech to się rozwala, a my chodźmy do ulepszeń. <gasps> Nice! Można kupować pickaxe uszkodzenia. Zwiększamy to. Prędkość gracza, szczęście. Bonusy za klejnoty, odległość odbioru to nie. Kryształowy bonus. A, tego w sumie też nie potrzebujemy. Na początku to sobie rozwiniemy na maksa. Prędkość gracza jeszcze sobie damy troszeczkę. Dziękuję. No i pięknie. Ej, mam jakąś koronę już, nie wiem za co nawet. Ha, dostałem koronę za nic.
Dobra, wyposażmy sobie znowu nasze najlepsze rzeczy. I mamy już 41 tysięcy, więc możemy przejść dalej. Dzień dobry. Tylko pytanie, czy my w ogóle cokolwiek tutaj rozwalimy? Tak! No jasne, że tak. Ja się jeszcze zastanawiam. Ojejku, 22 tysiące teraz ma ten kilof najmocniejszy tutaj. Yo, on jest naprawdę silny. Dobra, w takim razie wyposażmy go jeszcze sobie tutaj. Myk. Wyposażmy sobie tutaj kolejne. Za 800 miliardów jest kolejne miejsce. Chodźmy sobie kupić pecika jakiegoś kolejnego fajnego. Mamy 25 miliardów, więc za 25 miliardów właśnie sobie kupimy jakiegoś pecika. Rzadkie, więc fajnie. I jeszcze raz. I dostałem też rzadkie, więc też bardzo fajnie. Weźmy to sobie, rozwalajmy dalej. Zwierzątka, wyposaż najlepsze. Razy 580 one dają, więc też bardzo fajnie, bardzo. I co? Wyposażmy sobie jeszcze raz nasze najlepsze kilofy i rozwalajmy to. Zobaczymy, co z tego dostaniemy. Słuchajcie, roszczenie tutaj, dziękuję bardzo. 100 klejnotów i coś tam jeszcze dostałem. Mamy 100 miliardów. O, to jest jakiś gabinet czarujący, spójrzcie. Dobra, ale ja jestem ciekaw, ja bym chciał kupić zestaw 150 tysięcy klejnotów, żeby rozbudować na maksa moc naszych tych kilofów. Nie wiem, ile ja już wydałem pieniędzy na tą grę, ale chyba troszeczkę za dużo. Teleportnijmy się o tutaj. Nie no, to mi zabrało kasę? Mam nadzieję, że nie. Ja kupowałem chyba Game Passa, który pozwala mi bez kasy tam się dostawać. Dobra, dostałem nowy kilof, więc też bardzo fajnie. Wow, jaki mocny. Dobra, bierzemy tutaj. I prędkość gracza zwiększamy. I kryształowy bonus. I to wszystko. Jeszcze można wziąć w sumie sobie szczęście bonus, ok? Bonus za klejnoty. A co tam? Rozwinimy to. I jeszcze raz szczęście. Super, 3 razy szczęście. O, jak my już wyglądamy na takich prosów, co nie? O, tam jest jakiś mega duży kryształ. Sprawdźmy, co z niego dostaniemy. O nie, długo się go będzie rozwalało. To póki co sobie odpuszczę. Póki co przejdźmy na ten tutaj kryształ. Okej, zawsze coś lepszego, co nie? Okej, i lecimy. 355 miliardów mam póki co mocy. Co wy na to, żeby kupić sobie kolejnego peta, który daje bardzo, bardzo, bardzo dużo. To jest dobry pomysł. To jest w sumie bardzo dobry pomysł. Gdzie jest ten pet? Tutaj. O! Tygrys duchowy za 1500 robuxów. Jazda z nim. Kupujemy. 20 tysięcy daje w końcu, więc to bardzo dużo. Dziękuję bardzo. Automatyczne send. Automatic send, właśnie. Niech to się automatycznie wysyła. Wyposaż najlepsze teraz nasze peciki. Super. Wysyła się automatycznie czy nie? Wysyła się, ale tylko co 5 sekund. Pickaxe inwentarz jest pełny. Co to znaczy? Pickaxe inwentarz jest pełny. A, tego jest pełny.
Dobra, czyli musimy wielokrotne usuwanie zaznaczyć. Tak, chcę usunąć 30 klejnotów, w sensie pickaxe, dokładnie. I lecimy do kolejnego świata! Dzień dobry, automatyczne usuwanie to ja! Ale chcę jednak do jakiejś prostszej rudy, bo tamta jest za trudna. I co możemy tutaj... O, tam jest gabinet czarujący. Idziemy sprawdzić, co robi gabinet czarujący, bo tego nie sprawdziłem. A jestem tego bardzo ciekaw. I wyposażamy sobie najlepsze oczywiście. Dzień dobry. Uuuu, Możemy sobie tutaj zaczarować nasz kilof. Dobra, czekaj, wyłącz. Wyłącz, okej. I weźmiemy sobie teraz ten kilof. Za 8000? Nie, no to nie biorę tego. To nie biorę tego. Za dużo pieniędzy to kosztuje. To co ty, oszalałeś? Oszalałeś, mordeczko? Idziemy kupić śnieżne zwierzaki. Już myślałem, że są to świeżaki. I za 1 trylion? Nie no, bez przesady, 50 miliardów. 50 miliardów to maks, jaki mogę dać. Dobra, 3 mogę otworzyć, okej. No nie! Same słabiackie dostałem, naprawdę. Wyposaż najlepsze. No nawet nieźle dają te najlepsze faktycznie. O, ja automatycznie się te kilofy wysyłają, więc też bardzo fajnie. Potrzebujemy 50 trylionów teraz, żeby przejść dalej do kolejnego świata. Okej, co by tutaj kupić w sumie? Czy to coś jest dobre? 3 miliardy. Nie, to chyba już nie jest dobre. W sensie, razy 450 daje pet. Nie, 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 to odpada. My już mamy znacznie lepsze pety, które dają znacznie więcej. Dobra, zarobiłem 2 tryliony, więc może kupię sobie tutaj to jajco za 1 trylion. Dziękuję bardzo. Dobra, dostałem jakiegoś rzadkiego, ale i tak 28% szans na niego było. A sprawdźmy, 0,01% jest szans na jakiegoś jeszcze pecika. Wow! Dostałem jakiś kilof, na którego było 0,5% szans. <gasps> Daje 1,8 miliona mocy. To więcej niż nasze wszystkie kilofy chyba razem wzięte. To jest w ogóle masakryczna ilość. Dobra, potrzebujemy 50 trylionów aż. To jest za dużo pieniędzy, ja nie mam tyle, mordeczko. Skąd ja mam wziąć tyle pieniędzy? Dobra, otwieramy 3 pety za 1 trylion. Come on. Daj mi coś mocnego. Ej, nawet nie widzę, co dostałem. Dobra, sprawdzamy. Wyposaż najlepsze. 4,5 tysiąca on daje. Ej, on zaraz będzie lepszy niż nasze pety za robuxy, które były przecież tak drogie. Uwaga, dobijamy 50 trylionów za sekundkę będziemy to mieli i będziemy mogli wejść do kolejnego świata. Dziękuję bardzo. Pickaxe inwentarz jest pełny, więc niestety nie możemy już więcej zmieścić nowych kilofów, więc musimy zrobić na nie miejsce. Po raz kolejny, no proszę bardzo, czego by się tutaj można było spodziewać. Pyk, usuwamy 15 kilofów i niech nam się robią nowe. Właśnie tak! Właśnie tak, nowy kilof, to jest to! O, on nie mieści nam się w naszym najlepszym kilofie. Zobaczcie, on jest tak słabiacki. Mamy jakieś jajco Ice Pets za 12 trylionów. Zobaczymy, co dostaniemy z niego. Okej, niezbyt często, no ale to jest tak słaby pet. Nie, no dajcie mi coś lepszego. 4,6 tysięcy mnożnik mam. No, Może to i nawet całkiem spoko, ale to i tak nic nie zmienia, widzowie. Ile zostało światów mniej więcej do samego końca? Teleport. Uwaga, dwa światy tylko zostały. Ej, dobra, dostaję jakieś nowe kilofy, one muszą być fajne. O, nawet są całkiem niezłe. Może nie są fajne, ale są niezłe. Patrzcie, ziomek nam pomaga rozwalać tego tutaj kryształa ogromnego, a on daje akurat bardzo dużą szansę na mega fajne kilofy, więc miejmy nadzieję, że coś z niego wydropimy. Oj, ziomek coś pisze, bro. Co, bro? Broski, any problem, bro? Bro, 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 bro. Wow, naprawdę bardzo fajny kilof. To mi się podoba, to mi się podoba. Co napisał? Where is 2023 pets? Co? Co on pisze? Sprawdźmy lepiej, jakiego pecika sobie tutaj wydropimy, bo coś czuję, że jakiegoś dobrego. Uwaga, puu! Epicki, dostałem epickiego. Sprawdźmy, ile daje epicki. 5,5 tysięcy. Całkiem fajnie, ale potrzebuję jeszcze lepsze peciki. Dawaj lepsze peciki. Okej, kolejne epicki, to mi się podoba. Już więcej niestety nie mogę otworzyć, więc szkoda. Ale wyposażmy sobie, super. I mogę sobie skraftować te trzy peciki chyba z tego co widzę. Tylko w tym celu muszę sobie teleportnąć się do lasu. Okej, zenchantuję sobie mój kilof i zobaczymy, co nam to da. Plus 10 klejnotów. No dobra, damy to, damy na plus 10 klejnotów. Jazda, okej, dziękuję bardzo. Daliśmy? Daję plus 10 klejnotów? Faktycznie? Działa to tak? Chyba tak działa! Dobra, łączymy też te tutaj słabsze... O, gigantyczny sukces, więc się udało. Dostałem jakiegoś lepszego, lepszy kilof. Tutaj mamy jeszcze jakieś fajne kilofy. Pyk, pyk, pyk. 100%, więc będzie coś fajnego z tego. Dziękuję bardzo, dostałem. Wyposażymy sobie to. O, i nasze kilofy dają już minimum milion mocy, więc są bardzo silne. Wow, ej, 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 ej! Dostałem jakiegoś mega mocnego peta, nie, w sensie kilofa. 9 milionów mocy daje, co? Dobra, to kopiemy tutaj te mniejsze. Zauważyłem, że bardziej opłaca się chyba kopać te mniejsze tutaj cwaniaki, bo dostajemy znacznie mocniejsze rzeczy z tego, w sensie expią nam się bardziej i wszystko jest takie bardziej kozackie. Dostałem peta, w sensie kilof jakiś mega kozacki z tego wszystkiego. Koks. Yo, co jest grane? Patrz na to, serio, bardzo mocny. Wow, dostałem znowu ten mega rzadki kilof, widzicie? Najlepszy z tego tutaj świata. W sensie drugi najlepszy, bo ten pierwszy najlepszy jest na niego szansa 0,01, jest bardzo rzadki. I słuchajcie, bardzo blisko mamy do odblokowania nowego świata. Zostało nam tylko 10 trylionów, nie, 100 trylionów. Trochę mnie to kosztowało czasu, żeby tutaj to dobić, ale w końcu się uda, więc odbieram sobie te tutaj wszystkie rzeczy i słuchajcie, będziemy tam przechodzić za chwilę. I udało się. Mamy 1,5 Q, czyli 1500 trylionów i teraz spróbujmy rozwalić cokolwiek. Uwaga. O, dostaję nowe kilofy, jakiś lawa kilof. Ile on daje?
No, nawet nie jest najlepszy ten lava kilof nasz, naprawdę. No cóż, dobra, ale sprawdźmy, ile zabiera. O nie, my tego nawet nie rozwalimy. Dobra, to rozwalimy chociaż to. Zobaczymy, co się wydarzy. Ej, nie wierzę, jesteśmy w przedostatnim świecie! Otworzyliśmy tylko 29 jajek. Dla porównania gościu, który jest w ostatnim świecie, otworzył ich, no, znacznie więcej, bo aż 2000, więc... A nie, 1000, 1300, więc to jest bardzo dużo i gościu pewnie bardzo ciężko pracował na to, co osiągnął, a my wydaliśmy na to robuxy, więc to jest trochę smutne. Ale mamy tutaj, wow! Complete all previous zone upgrades. Czekajcie. Co to jest? Ja chcę się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Czy to jest jakieś jajco za 300 robuxów? Spróbujemy sobie otworzyć. Coś na spawnie jednak jest. Ja tego w ogóle nie zauważyłem. Dobra, sprawdźmy. Uwaga, odblokowałem. Dziękuję bardzo. Co to jest? Wow, ekskluzywny jakiś pecik. Ile on daje? 5000. Ej, zawsze spoko, co nie? I jak on wygląda? 35% szans na niego, bo... Co to jest? Moc 630 milionów? A my mamy tylko 11? Czekaj. Za 1500 robuxów. Oj, kosztowne, kosztowne, ale dobra, kupujmy. 600 milionów to daje. Co się dzieje? Dobra. Wyposaż najlepsze. 630 milionów! Przecież ten pet jest za mocny. Jaka jest w ogóle topka? Czas gry to nie, na pewno. Jajka też nie. I kryształy. Kryształy to jest nasz cel, ale w kryształach to raczej nie dobijemy tego. Ho, ho. Rangi tutaj mamy. Wyższe rangi zwiększają twoje... Aha, nic nie zwiększają. Nagrody jakieś tutaj dostajemy chyba. Halo? Ej, a możliwe, że tutaj trzeba najpierw dokończyć ulepszenia, a dopiero potem przejść tam dalej. Tak mi się wydaje. Czekajcie. Tak. Tak. Niestety. Zostało mi trochę jeszcze do zrobienia, no troszeczkę dużo, dobra. Teleportnijmy się na sam koniec i sprawdźmy, ile teraz obrażeń będzie zadawał nasz najlepszy kilof. Yo! Rozwala to na chwilę! W chwilę rozwala to ten nasz najlepszy kilof. Co się dzieje? Dobra, no zarabiamy pieniążki w takim razie. Ale szybciutko i to mi się podoba. Dobra, wyposażmy sobie nasze najlepsze peciki. 600 milionów daje. <laughs> Nie wierzę. Przecież to jest za mocne, widzowie. Za mocne, przejdziemy tą grę w chwilę teraz. Jakbym wiedział, że tak się da od samego początku, co nie, z tym kilofem. O lol, dobra. Otwórzmy sobie za 180 milionów 3 jajca nowe. Zobaczymy. Uuu, Lava Dog, to są te same pety, które miał tamten typek. Wyposażmy sobie. 9000 dają, one są naprawdę bardzo mocne. Razy 9000, w sensie 10, no praktycznie w zaokrągleniu, elo. Dobra, wyposażmy sobie. 12 milionów dają te pety, co za moc, co za moc.
Dobra, to teraz trzeba tylko zbierać 35 Q i będziemy mogli pójść do kolejnego świata. A już mamy 1 Q, więc to całkiem szybko leci w sumie. Haha, let's go! O, patrzcie! Mamy tutaj taką kryształową rudę i będziemy ją rozwalać znacznie szybciej. Teraz zobaczymy, ile z niej zarobimy pieniążków. Coś czuję, że bardzo dużo. W takim tempie to my wyprzedzimy tego pierwszego typka. A, on wyszedł niestety z gry. A szkoda, bo byśmy go prawdopodobnie mogli przegonić. Ale jajca, no byliśmy blisko. Dobra, patrzcie, co tu się dzieje. Ja nie mogę. Mamy już 5 kół. Dobra, spróbujmy wydropić jakiegoś rzadszego peta. Powinno nam się udać, bo mamy bardzo... O nie, serio, nie udało nam się. Mamy bardzo dużo szczęścia w końcu kupionego. No i dziękuję, w końcu jakiś lepszy pet. No i dziękuję, znowu lepszy pecik. Dobrze jest. Pyk. No i znowu rzadkie niestety. Dobra, sprawdźmy, wypełni najlepsze. Nie, to są słabe te pety, no. Mamy na serwerze ziomka, który ma znacznie więcej mocy od nas. Jestem ciekaw, gdzie on się znajduje. Czekaj, on tutaj jest? Gdzieś tu? Halo? Gdzie ty jesteś, ziomek? O, patrz, widzę go! On ma jakieś mega przepotężne pety. Spójrzmy na niego, patrz. On tam jest. No niestety nie mogę tego kupić jeszcze. On tam gdzieś jest, widzicie? Nie wiem, co on tam kombinuje. Haha, mordeczko, jesteś tam? Halo? Pomachaj mi. Nie, dobra, widzowie, słuchajcie, nie chce mi się już dostawać do tego świata, ponieważ długo to trwa, więc odpuścimy to sobie. Ale i tak osiągnęliśmy w tej grze bardzo dużo.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.